Jesteśmy w sporze zbiorowym z dyrekcją o podwyżki już od zeszłego roku, od jesieni. Domagamy się wzrostu, realnego wzrostu płac o 700 zł. Jesteśmy też w trakcie mediacji, mamy przydzielonego mediatora przez Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Niestety te mediacje nie przyniosły żadnego efektu, dlatego podjęliśmy decyzję o przeprowadzeniu dwugodzinnego strajku ostrzegawczego, do którego mamy uprawnienia. Chodzi o to, że my jako pracownicy niemedyczni nie jesteśmy określeni konkretnie w ustawie o pracownikach, o minimalnym wynagrodzeniu w ochronie zdrowia i to dlatego co roku musimy się domagać podwyżki naszych wynagrodzeń. Pracodawca co prawda daje podwyżki, ale nie wiadomo według jakiego klucza, nie chcę przedstawić klucza tych wyliczeń, tych podwyżek, ale nie uwzględnia wszystkich pozycji, które zawierają się w artykule 5. Tutaj chodzi o to, że te podwyżki powinny odpowiadać w szczególności rodzajowi wykonywanej pracy i kwalifikacjami wymaganymi przy jej wykonywaniu, uwzględnienie ilości jakości świadczonej pracy, a jedynie dyrekcja uwzględnia jeden punkt z tych trzech, czyli uwzględniało wysokość wynagrodzenia odpowiadającą adekwatnemu średniemu wzrostowi wynagrodzenia w danym podmiocie leczniczym. I jest to naszym zdaniem wyliczenie, które nas dyskryminuje pracowników niemedycznych. My zamiast gonić średnią krajową, my poprzez te powiedzmy podwyżki, no ta średnia krajowa nam się oddala. I szpital jest to jeden taki wielki mechanizm, że każdy pracownik jest ważny. Wykonujemy zadania, a to zamówienia publiczne, a to zaopatrzenie, służby techniczne, kadry, rozliczenia, zamawianie sprzętu. To naprawdę jest mnóstwo zawodów, które są odpowiedzialne, dzięki którym odpowiedzialności ten szpital w ogóle funkcjonuje. No, musimy razem działać wspólnie, żeby ten szpital normalnie funkcjonował i dlatego nie chcemy, żeby były takie olbrzymie, olbrzymie przepaści płacowe, bo są naprawdę olbrzymie, bo dziewczyny nawet narzekają, że w ciągu roku nie zarobią tyle, ile niektórzy tutaj pracownicy w ciągu miesiąca. Także te gigantyczne przepaście płacowe tutaj w szpitalu są. My nie chcemy się porównywać do medyków, do tych zawodów poza tymi zawodami niemedycznymi, no ale chcemy uczciwie też zarobić, uczciwe wynagrodzenia mieć, żebyśmy bliżej tutaj dochodzili do tej średniej krajowej, a moim zdaniem Moim zdaniem, naszym zdaniem te średnie krajowe to pracownikom tutaj wyspecjalizowanym też, bo to nie są pracownicy podstawowi, to są często osoby po studiach, wykwalifikowani, wykonujący poważne, poważne zadania. I dlatego jesteśmy tutaj potrzebni i chcemy, żeby te podwyżki też w tym roku były zwaloryzowane, nie tylko to, co otrzymujemy. Dyrekcja szpitala pokazuje, że w przeciągu ostatnich 2-3 lat podwyżki były dla nas znaczne, tylko że to były ostatnie te 2-3 lata, to był okres a to wojny, a to wcześniej COVID-u. Był też okres taki dużej inflacji, także to, co udało nam się wypracować jako związek zawodowy, zostało poprzez inflację, wzrost kosztów usług różnego rodzaju wchłonięte. Dlatego domagamy się tutaj uczciwego potraktowania właśnie tej grupy zawodowej i poważnych podwyżek, które spowodują to, że nie będziemy musieli się co roku dopominać o swoje, a teraz tak do tego dochodzi, że te podwyżki musimy walczyć za każdym razem w różnych okresach czasu.
Kto bierze udział w pikiecie? Osoby z jakich stanowisk?
Tak, ja się tutaj rozejrzę. Tutaj są pracownicy głównie administracyjni. Powiem szczerze, że tutaj też w szpitalu panuje taka sytuacja, że ludzie boją się wychodzić na strajk, boją się tej reakcji dyrekcji. Dlatego wielkie brawa dla tych osób, co wyszli, bo naprawdę no, nieprzychylnie patrzy dyrekcja na to, co my robimy, co tutaj wymagamy. No i dlatego brawa dla tych osób, które wyszły, za odwagę. Będziemy dalej mediować. Mam nadzieję, że to, że pani dyrektor zobaczy, że naprawdę interesują pracowników podwyżki, skłoni ją do rozmów i będziemy mogli wypracować jakieś wspólne porozumienie, bo nam chodzi o porozumienie. Chcieliśmy też, żeby udział w mediacjach wzięła strona Urzędu Marszałkowskiego. Niestety pani marszałek odmówiła udziału. No to niezbyt trochę skandaliczna sytuacja, żeby organ założycielski odmawiał udziału, a w najbliższą niedzielę weźmie udział w Marszu Patriotów. Jeżeli bierze udział w Marszu Patriotów, to powinien się zachowywać tak, żeby ten dialog z pracownikami szpitala utrzymywać i myślę, że takie postępowanie jest bardziej patriotyczne niż przechadzanie się po Warszawie.
Co jeśli nie uda wam się dojść do kompromisu, jeśli dyrekcja nie spełni waszych postulatów?
Ja wierzę, że się uda dojść do kompromisu.
Dlatego tutaj jesteśmy, dlatego chcemy pokazać, że ludzie są zmotywowani, że jest zainteresowanie pracowników, że pokazujemy w ten sposób, że nie jest tak dobrze, jakby miało być. No, jest motywacja pracowników, chęć walki, dlatego myślę, że do porozumienia dojdziemy. Teraz na przestrzeni najbliższych tygodni będzie też zarządzenie dyrekcji, które będzie tutaj informowało o wzroście wynagrodzeń dla pracowników niemedycznych. Myślę, że poprzez ten strajk ostrzegawczy, dalsze mediacje uda się wypracować większą kwotę, żeby to nie było powiedzmy 600 czy 700 zł, żeby to wyrównało nasze szanse i żeby to było powiedzmy łącznie 1200 zł. To byłoby satysfakcjonujące i satysfakcjonujące pracowników i wyrównywałoby jakoś szansę tych ludzi, którzy tutaj protestują.
Jak dużej grupy to dotyczy, jeśli chodzi o grupę pracowników niemedycznych?
Tak, to dotyczy około 200 pracowników, więc to nie jest duże obciążenie dla pracodawcy. Tutaj też mieli znaleźć się pracownicy kuchni, no ale oni pracują w takim ciągu, że no, nie wiem jaka tam sytuacja nastała, ale no, nie zostali, nie wiem czy nie zostali wypuszczeni, czy po prostu ten natłok pracy spowodował to, że i tak by musieli odrobić w związku z obiadami, które będą przygotowane w tym okresie i tymi sprawami bieżącymi. Też zabezpieczony jest dział techniczny, czyli elektrycy, żeby w razie awarii jakiejś, żeby każdy, żeby dysponować właśnie tymi specjalistami.
A jaka jest średnia płaca pracowników niemedycznych szpitala w tej chwili?
Trudno mi ocenić, ponieważ pracodawca przedstawił nam takie wyliczenia, że jest około 7 czy 8 tysięcy brutto, ale naszym zdaniem, jak przechodziłem po tych działach, no to są też najniższe krajowe, także osoby, które są zatrudniane przez pewien czas, przez dłuższy okres mają tą najniższą krajową. No powiem, że tak średnio to jest 6 tysięcy brutto zasadniczej, 6300. Ja jako zastępca kierownika mam brutto, to znaczy zasadniczą 6500 jako zastępca kierownika.
Czy ja zrozumiałam dobrze, że w najbliższym czasie jakieś podwyżki dyrekcja wprowadzi dla pracowników niemedycznych?
Tak, jest do tego zobowiązana. My protestujemy. My już wyszliśmy z postulatami w ubiegłym roku, dlatego to są odrębny postulat, odrębny od tego, co przedstawi nam propozycję w zakresie tej ustawy.
Też nie wiadomo, bo jest cisza, też pracownicy medyczni też nie wiedzą, czy dostaną te ustawowe podwyżki, bo też jest sytuacja ekonomiczna szpitali, ochrony zdrowia jest bardzo ciężka. No tutaj wiadomo, że zamiast zwiększać PKB na ochronę zdrowia, tutaj się tnie koszty i oszczędza, żeby te kolejki jeszcze bardziej wydłużać. Także
A pan już wie, jaka to będzie kwota zaproponowana przez szpital?
nie, jeszcze nie wiem. W zarządzeniu powinno być, to znaczy powinno być najpierw porozumienie ze związkami zawodowymi do końca maja, podpisane takie porozumienie. Na razie dyrekcja do nas z tym nie wystąpiła. Jeżeli takiego porozumienia nie będzie, no to wtedy dyrekcja sama zarządzeniem wprowadza odpowiednią wartość podwyżki.
Proszę nam jeszcze powiedzieć, jakie to są stanowiska, jakie to są zawody pracownicy niemedyczni szpitala.
To są tak, rejestracja szpitalna, sekretariaty, zaopatrzenie, kadry, księgowość, inwestycje, rozliczenia usług medycznych, służby techniczne, pomoc służby technicznej oraz taka obsługa taka gospodarcza, inwestycje. To są typowo takie biurowe, które tutaj wpływają na to, żeby ten szpital mógł funkcjonować normalnie.